Siemka, tu Ania. Dzisiaj pokażę Wam parę sposobów na nudę. Pierwszym sposobem będzie, jak zrobić takiego słodkiego kotka origami. Na początek bierzemy jakąś kartkę kolorową, kolor dowolny. Potem odmierzamy 8,5 cm wysokości i długości. Jak to już będzie gotowe, to bierzemy nożyczki i wycinamy. Kwadrat będzie gotowy. Składamy go dwa razy na pół. W jedną i w drugą. Kolejność nie ma znaczenia. Teraz bierzemy jedną albo drugą część i składamy do środkowej linii. Tą małą. No i robimy tak, żeby powstała harmonijka. Zaraz chwilkę, trzeba zrobić jeszcze z drugiej strony tak samo. Gdy to z drugiej strony jest już gotowe, bierzemy część dolną bądź górną i przykładamy. Robimy to samo z drugą stroną. Dobrze, gdy już mamy gotową harmonijkę, bierzemy jedną z większych części. Mamy tutaj takie dwie. Bierzemy jedną bądź drugą. Ja tu już na początku zagięłam, więc wezmę tą od razu. I zaginamy raz. I obracamy kartkę. Potem składamy pierwszy róg do środka. I czynność powtarzamy z drugiej strony. Gdy to już jest gotowe, trzeba wziąć górny róg, zagiąć go do tyłu, żeby wszystko wyglądało w ten sposób. Teraz trzeba wziąć to odstające, wyprostować i zrobić takie coś.
Czynność powtarzamy z dwóch stron. Teraz bierzemy znowu róg i zaginamy do linii, tak żeby było jak najrówniej. I znowu czynność powtarzamy z obu stron. Bo to już mamy gotowe. Bierzemy tą dużą część, składamy ją na pół i później składamy całą harmonijkę. To już mamy gotowe. Zostanie nam takie coś. Teraz bierzemy ten róg i zaginamy do środka. Następnie tutaj rożek zaginamy. Jeśli ktoś chce, można posmarować klejem, żeby się lepiej trzymało. Wkładamy do rulonika po drugiej stronie, żeby złapało jako pierścionek. Powstaje nam taki kształt. Następnie trzeba wziąć mazak i zrobić własną buźkę. Ja zrobię taką dla zasady, ale można, ja zrobię taką swoją, ale można wymyślić linkę. I na końcu wygląda tak. Mamy gotowy pierścionek. Drugi sposób na nudę to naszyjnik przyjaźni. Bierzemy karteczkę, ja wzięłam niebieską, składamy ją na pół, tak będzie najprościej. Odrysowujemy na niej serce. Gdy to już zrobimy, przyszedł czas, żeby to wyciąć. Bierzemy nożyczki i wycinamy po śladzie. I po wycięciu powstaje nam takie ładne serduszko. Teraz rysujemy na środku serca zygzaki. To już jest gotowe. Po linii wycinamy.
I mamy takie dwie połówki serc. Teraz na tych dwóch połówkach piszemy. Na jednej z nich piszemy best, na drugiej friends, potem składamy razem te połówki i na środku piszemy forever. I tak to się prezentuje. Żeby to miało jakiś sens, bierzemy dziurkacz i robimy dziurki. Teraz. Lepiej jakieś mniejsze, ja nie mam mniejszego. I tak na obu połówkach. Ej, nie wypadło serce, nie wypadło kółko. Widzimy się za chwilę. Dobra, już mi się udało wyjąć serduszko, czy kółeczko. Teraz odkładamy te dwie połówki na bok i bierzemy jakiś sznurek. Odmierzymy tak, żeby była bransoletka bądź naszyjnik. Zależy, kto co woli. Wycinamy dwa razy, żeby było na dwa naszyjniki bądź dwie bransoletki. Ja wybrałam na bransoletki. Bierzemy jeden z dwóch sznurków. Robimy supełek na jednym końcu i ozdabiamy koralikami taki wzór, jaki chcemy. Gdzieś tak w połowie się zatrzymujemy i wracamy do zawieszki. Bierzemy sobie jedną połówkę. Bierzemy jakieś kółeczko. Bierzemy kółeczko. Na takie kółeczko nawlekamy nasze serduszko, tak żeby powstała zawieszka zwykła. Gdy już nawleczycie serduszko na kółeczko, powstanie wam taka zawieszka, którą teraz trzeba nałożyć na bransoletkę.
Oj, trochę za dużo kółeczko wzięłam. Tak, żeby była na bransoletce. I robimy bransoletkę do końca. Gdy bransoletka już będzie całkiem zrobiona i zawiązana, wcinamy nadmiar gumki. Tak, żeby nie przeszkadzała podczas noszenia. W ten sam sposób robimy drugą. Oczywiście też z zawieszką, z połówką serca. I tak prezentują się gotowe dwie bransoletki. Jedną możecie dać swojej przyjaciółce. Po połączeniu serduszka wychodzi fajny napis. To na tyle będzie trików na dzisiaj, bo pozmieniały mi się trochę plany i muszę już kończyć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!